Kolejne zadanie z wyzwania maturalnego, jedno zadanie dziennie przed maturą. Tym razem tutaj na końcu poleceniu mam, że mam wyliczyć pole trapezu, wiedząc, że można w niego wpisać okrąg, czyli czworokąt opisany na okręgu, co oznacza, że jest to matura z poziomu rozszerzonego. Ramię trapezu równoramiennego ma długość cztery centymetry i jest nachylony do dłuższej podstawy pod kątem sześćdziesiąt stopni. Oblicz pole trapezu i długości jego podstaw, wiedząc, że można w niego wpisać okrąg. Trapez równoramienny. Ramię trapezu ma długość cztery i jest nachylone do dłuższej podstawy pod kątem sześćdziesiąt stopni. Czyli tutaj mam sześćdziesiąt stopni, również z drugiej strony też jest sześćdziesiąt stopni. Podstawy A i B. No i zależność, twierdzenie o czworokącie opisanym na okręgu, czyli że w czworokąt można wpisać okrąg. Czworokąt opisany na okręgu. Zatem A plus B równa się cztery plus cztery, czyli suma przeciwległych boków jest równa. Boki leżące naprzeciw, czyli A plus B to jest to samo, co boki leżące naprzeciw cztery plus cztery. Czyli A plus B równa się osiem. Pole trapezu to jest A plus B razy H przez dwa. A plus B już mam, to jest osiem. Zatem zadanie polega na wyznaczeniu wysokości trapezu, czyli H. Zaznaczam wysokość. Kąt prosty to jest H. No jeżeli teraz tak, albo funkcje trygonometryczne, albo zależności w trójkącie trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. To jest przeciwprostokątna, czyli dwa x. H jest bokiem przy prostokątnym leżą, przy prostokątną leżącą naprzeciw kąta sześćdziesiąt stopni, czyli to jest x pierwiastek z trzech. Zatem jeżeli dwa x równa się cztery, to znaczy, że x jest równe dwa i h jest równe dwa pierwiastki z trzech. No i wracam do pola. Pole trapezu równa się a plus b, czyli osiem razy h, czyli dwa pierwiastki z trzech.
przez dwa. Dwójki mogę skrócić, czyli pole jest osiem pierwiastków z trzech centymetrów kwadratowych. No ale zostaje mi jeszcze do wyliczenia, do, zostają mi jeszcze do wyliczenia długości podstaw. Czyli tak czy inaczej tutaj akurat wykorzystałem tą zależność A plus B, że nie musiałem znać osobno ile A i osobno ile B, tylko mogłem od razu sumę podstawić. Natomiast no, ta druga część zadania wymusza na mnie policzenie A i B. A plus B jest osiem, czyli jedno równanie z A i B mam. Teraz potrzebuję drugie równanie. No i zależność w, trójko- w trapezie równoramiennym, ten odcinek na dole to jest dłuższa podstawa minus krótsza przez dwa. No, tutaj mam po poprowadzeniu wysokości te dwa odcinki są takie same. Jeżeli od dłuższej podstawy odejmę krótszą, to otrzymam te dwa odcinki, czyli A minus B, a ponieważ trapez jest równoramienny, one mają tą samą długość, to jeden z nich, każdy z nich to jest A minus B przez dwa. No i mogę tutaj skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, czyli a minus B przez dwa do kwadratu plus druga przyprostokątna, czyli dwa pierwiastki z trzech do kwadratu, jest równe przeciwprostokątna do kwadratu, czyli cztery do kwadratu. I teraz podstawię tutaj to a równe osiem minus b. Jeszcze tak właściwie to powinienem wcześniej określić założenia. osiem minus b, czyli a musi być większe od zera. Minus b większe od minus ośmiu, czyli b mniejsze od ośmiu, to oznacza, że b musi być między zero a osiem. No i teraz wracam tutaj do podstawienia. A to jest osiem minus b. osiem minus b i minus b przez dwa do kwadratu plus dwanaście równa się szesnaście. osiem minus dwa b przez dwa do kwadratu równa się cztery. Wyłączam dwójkę przed nawias w liczniku, czyli będzie dwójka w nawiasie cztery minus b i tą dwójkę wyłączoną skracam z tą dwójką na dole, czyli zostaje cztery minus b do kwadratu równa się cztery. Nie będę tego nawiasu podnosił do kwadratu, tak żeby deltą liczyć, tylko skorzystam z tego, że mogę to obustronnie spierwiastkować. E, tutaj się przeniosę w to miejsce, e, czyli jest cztery minus b równa się dwa lub cztery minus b równa się minus dwa. Minus b równa się minus dwa, minus b równa się minus sześć.
Czyli B jest równe dwa, B jest równe sześć. No to jeżeli B jest równe dwa, to wtedy A jest równe osiem minus dwa, czyli sześć. Do tego tutaj podstawiam. No, jeżeli B jest równe sześć, to znaczy, że A jest równe osiem minus sześć, czyli dwa. No i teraz tak, ponieważ tutaj przyjąłem, że A jest dłuższe, czyli liczyłem A minus B, to znaczy, że A musi być większe niż B, bo to jest ta dłuższa podstawa, czyli przypadek ten tutaj nie spełnia warunków zadania. Zatem odpowiedź do zadania: pole równa się osiem pierwiastków z trzech centymetrów kwadratowych, A jest równe sześć centymetrów, B jest równe dwa centymetry. I kolejne zadanie na jutro, kolejny dzień. Moim zdaniem trochę trudniejsze, też, też jest to geometria, też jest to planimetria, ale wydaje mi się, że trochę trudniejsze niż te dwa wcześniejsze zadania z trapezem. Aczkolwiek nie wiem, czy rzeczy, które tutaj są potrzebne do rozwiązania tego zadania, wymagają wiedzy z poziomu rozszerzonego. No, trzeba by potem przy rozwiązaniu zobaczyć na konkretne elementy, które są potrzebne do rozwiązania i czy to jest faktycznie poziom podstawowy, czy rozszerzony, ale wydaje mi się, że nawet jeżeli wiedza potrzebna jest z podstawy programowej, podstawy poziomu podstawowego, to i tak chyba trudność tego zadania to jest poziom rozszerzony.